O, zobaczcie, motocyklista jedzie bez kasku. Tutaj jeszcze nikogo nie widziałem w kasku na motorze, więc tutaj widać są luźne przepisy. Jedynie na co trzeba uważać, to nie mają tutaj obowiązku zatrzymywania się, żeby przepuścić gdzieś pieszego, czy w ogóle gdzieś tam przechodzić przez ulicę, więc trzeba na to naprawdę uważać. Tutaj jest jakiś bar, ale my tutaj zmierzamy do jednego ze sklepów. Zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie i jakie będą ceny. Tutaj chipsy, widzę, że wszystko jest praktycznie przybliżone ceny między sklepami, więc jakby ktoś chciał wiedzieć w przeliczeniu na Polskę, to jest jakieś 5,50, 5,30, 5,70. Takie ceny to takie lejsy. Tutaj macie ceny, każdy może sobie przeliczyć. 1 dinar to jest na polskie złoty 37 na dzień dzisiejszy. Też no ceny są dość spoko. I co ważne, te ceny są wszystkie zawyżone. Wiadomo, w takich sklepach tutaj jak Carrefour czy innych takich większych, no to wiadomo, że tam nie ma targowania, ale w takich sklepikach miejscowych jak najbardziej musimy się targować, bo pierwsze będą krzywo na nas patrzeć tubylcy, drugie możesz go zdenerwować i będzie wyzywał cię od bandytów, czyli może do ciebie powiedzieć Polak bandit. Więc musisz się targować. Taki jest tutaj zwyczaj, bo oni wiedzą, że te ceny są zawyżone. Także większość cen jest zawyżona o 100%, o 50%. Także najlepiej robić zakupy, najpierw się rozejrzeć po różnych sklepikach, zobaczyć, jakie są ceny, jakie są różnice i wtedy będziemy wiedzieć, jak to cenowo wygląda. Koszulki na przykład w takich większych sklepach to jest 30 dynarów, 34 dinary.
Yeah, Visa card.
No.
No Visa card.
Me.
No problem. No, no cash machine. 1 minute. No taxi, أنا automobile. No taxi.
A tutaj akurat w tym sklepie mamy po 34, więc tutaj jeszcze jest dość spoko cena. Zobaczymy, jak będziemy odwiedzać inne sklepy, jakie tam będą ceny. I tutaj lecimy do kolejnego sklepu.
Oh, hello, chef. Hello, how are you? Hi. Hi, hello, how are you, brother? Where you come from?
Poland.
Ah, Zapachima, Zapachima, Zuklibhima. <laughs> Ah, you're welcome. Salam alaikum. Oh, Pandora. Nice, Pandora. And Polska?
Pandora.
Polska. Good, nice. Ah, here Pandora. Tuniskie Pandora.
Hello. Sami słyszeliście, jakie mają podejście do Polaków,
Ah, here Cerebro, souvenir.
ale trzeba się po prostu mieć tutaj naprawdę na baczności i trzeba uważać na wszystko, żeby cię czasem tutaj nie oskarżyli o złodziejstwo na przykład, no bo to jest inny kraj, także mogą być bardzo duże kłopoty.
Zapachima.
I tutaj koszulki są po 60 dinarów. Także tutaj już jest bardzo zawyżona cena. Zobaczymy. Znajdę jakąś jedną koszulkę i zobaczymy, jaką cenę utarguję tutaj u tych sympatycznych panów. No można powiedzieć, że to są takie sklepiki jak u nas różne bazary, tylko wiadomo, na takich bazarach gdzieś tam czasem 2 zł, 5 zł utargujesz. Tutaj naprawdę jest bardzo są zawyżone ceny.
مع بعض. قال لي خويا تحب نعطيك الايفون نتاع ايفون هيك.
Tutaj są wyroby ręczne, naprawdę ładnie, solidnie wykonane. No i ogólnie są wszystkie takie właśnie pierdołki, świecidełka. To wszystko jest fajnie wykonane, popielniczki, jakieś pudełeczka na papierosy. No jest tego naprawdę tutaj dość sporo.
بالك المنقالة والواحدة عرفت.
Co bierzemy? Trzeba kupić. Zobaczymy, w jakiej cenie są również spodenki. Dość fajne. Wiadomo, że to wszystko to jest podróba, ale powiem Wam, że te podróbki są naprawdę bardzo jakościowo fajnie wykonane. Niektórzy z Was mogą pamiętać, takie kiedyś były dawno, dawno temu piramidki. Ja również taką jedną posiadałem w domu. Jak dobrze pamiętam, to była tam choinka ze świętym Mikołajem. Tu wiadomo, są wielbłądy. Wyszliśmy już ze sklepu, troszeczkę się pośmialiśmy z chłopakami, naprawdę sympatyczni ludzie. Jeden z nich miał na imię Ali, drugi, jak dobrze pamiętam, Ahmed.
Kamery są wszędzie, tak
No i co, utargowałem takiej koszulki z 60 dinarów na 30 dinarów.
wejście okamerowane.
Także możecie sobie porównać, jaka jest przebitka cenowa.
Dobrze, że nie ma
Tutaj są bramy metalowe, to są wejścia do domków jednorodzinnych.
Śmiało podobne.
Nawet night club zamknięty. Czy to był basen, night club, hotel? Nie wiadomo co jeszcze. Tutaj jest taki zwyczaj, jak taksówka przejeżdża pusta, więc jak ktoś przechodzi chodnikiem, to po prostu daje sygnał dźwiękowy, czy czasem nie potrzebujesz taksówki. Taksówki są naprawdę bardzo tanie, także można tutaj spokojnie za 10 dinarów przejechać sobie około nawet 20 km. Więc to jest jakieś 13,70. Także w takich krajach naprawdę bardzo fajnie, tanio można się poruszać takimi miejscowymi taksówkami, bryczkami, czymkolwiek. Także na dzisiaj dość wycieczki, idziemy do hotelu, trzeba coś przekąsić.
czegoś się napić. Jutro jedziemy taksówką spod hotelu bardziej w głąb miasta, także odwiedzimy różne bazary, wstąpimy do Carrefoura, no i zobaczymy, jak cenowo na takich bazarach wygląda, ile da się utargować i co tam będzie ciekawego, więc myślę, że coś tam wrzucę dla Was, żebyście mieli jakieś tam porównanie. Także co, żeby nie przedłużać, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie z ciepłego kraju, także trzymajcie się, do następnego odcinka.